Kochane koleżanki, drodzy koledzy, w związku z waszym świętem postanowiłem być wspaniałomyślny i spełnić wasze wszystkie marzenia. Od jutra klasy 18-osobowe, pełne wyposażenie sal lekcyjnych, komputery, telewizory, mapy, globusy, drukarki, wideo, a nawet regularna dziesięcioletnia dostawa kredy koloru białego. Ale skąd ja to wezmę?
Hello Patricia, I'm fine, thanks. Okazuje się, że ponad 50% nauczycieli historii zachorowało na dziwną dolegliwość, której skutki bada stacja sanitarno-epidemiologiczna w stanie nie pada. Ustalono już rodzaj wirusa, jest to niejaka Napoleonia Bonapartiena. Naukowcy dowiedli, że powrót historyków do zawodu może okazać się bardzo trudny, a w niektórych przypadkach wręcz niemożliwy, gdyż wirus wywołuje trwałą histerię. Mariusz Max Kolonko mówi jak jest. Oddaję głos do studia.
We wtorek w godzinach popołudniowych dwie traperki Ewa Z. i Justyna M. odłączyły się od wycieczki. Ratownicy GOPR-u natychmiast wyruszyli na poszukiwania. Po kilkugodzinnej wędrówce w ekstremalnych warunkach znaleziono nauczycielki w okolicach Góry Marcinowskiej. Okazało się, że samowolne obie świadki postanowiły pocieszyć się słodką chwilą w ramionach doktora Eckera.
Czas na wiadomości sportowe. Do niezwykle interesującego spotkania doszło we wtorkowe popołudnie. Na płycie boiska w Markach grały dwie drużyny piłkarskie. Pierwsza to Michalici, reprezentacja miejscowego kleru. Druga to FC Fizole, nauczyciele katolickiego gimnazjum. Początkowe minuty meczu należały do nauczycieli. Popisywali się oni celnymi podaniami i skutecznymi dośrodkowaniami. W 25 minucie meczu Łukasz K. podał piłkę do Marka B., który celnym kopnięciem umieścił piłkę w bramce przeciwnika. Porażki nie mogli ścierpieć Michalici, którzy zastosowali taktyczne posunięcie. Odmówili oni skróconą wersję pacierza, po czym nastąpił cud. Przeciwnicy poczuli na sobie paraliżującą ich rękę boską. Michalici przeprowadzili kilka szybkich akcji, w wyniku których ksiądz Marcin R. zdobył koronnego gola. Spotkanie zakończyło się remisem 1-1. Organizatorzy zapowiedzieli, że obie drużyny zasłużyły na nagrodę.
Będzie to miesięczny pobyt na tournée w raju. Ponadto przewidziane jest zrywanie owoców z drzewa zakazanego, spotkanie z wężem, a także pamiątkowe zdjęcie z archaniołami Michałem, Gabrielem i Rafałem. Życzymy udanej wycieczki.